Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy piątek, 4 luty. Sprawdzimy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. 4 luty, piątek. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Piątek, 4 luty. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Piątek, 4 luty. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Najpierw zaczynamy od osób spod znaku barana. No tutaj karta pokazuje, że dziś możecie dostać propozycję dodatkowej pracy, dodatkowego źródła dochodu. Tak więc jeżeli jesteście takimi osobami, które potrzebują tego typu zajęcia, to jak najbardziej w dniu dzisiejszym możecie się porozglądać, powysyłać swoje CV. Jeżeli chodzi o byki, no tutaj karta pokazuje, że dziś możecie nie do końca być sobą. Możecie udawać kogoś, kim nie jesteście. Możecie dbać tylko i wyłącznie o swoje dobro. Będziecie mieć takie bardzo egoistyczne podejście do innych. Tutaj karta też może mówić o tym, że to właśnie Wy w dniu dzisiejszym będziecie mieć kontakt z taką osobą. Jeżeli chodzi o bliźnięta, tutaj natomiast karta pokazuje, że dziś możecie coś przeoczyć, możecie czegoś nie zauważyć, coś może umknąć waszej uwadze. Tak więc miejcie oczy dookoła głowy, bo to, czego tak naprawdę potrzebujecie aktualnie, jest bliżej niż Wam się wydaje. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, no tutaj karta pokazuje, że dziś będziecie myślami całkowicie w innym miejscu. Jest to dobry dzień na to, żeby wykonać jakieś takie pierwsze kroki ku nowym celom, ku nowym lądom. Jest to też idealny dzień na planowanie różnego typu wyjazdów, podróży. Tutaj karta może wskazywać, że to coś nowego też jest bliżej niż Wam się wydaje. Jeżeli chodzi o osobę spod znaku lwa, no tutaj karta pokazuje, że ktoś lub coś może do Was w dniu dzisiejszym podążać, zbliżać się. Karta wskazuje na taki wzmożony kontakt drogą zdalną. Jeżeli chodzi o osobę spod znaku panny, no tutaj karta pokazuje, że dziś ważną rolę może odegrać jakaś kobieta bliska Waszemu sercu, To może być Wasza partnerka, ktoś z rodziny, jakaś bliska przyjaciółka. Jeżeli jesteście kobietami, to w dniu dzisiejszym warto kierować się sercem, warto kierować się emocjami. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać kobietę już do stałego związku. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, no tutaj karta pokazuje, że dziś śmiało możecie wchodzić w zupełnie nowe projekty, podążać zupełnie nowymi ścieżkami. Karta może mówić o tym, że dziś ważną rolę może odegrać ktoś młodszy bądź też osoba w waszym wieku. Ta osoba będzie kimś takim przebiegłym, cwanym, taką osobą, która potrafi wszystko załatwić. Karta też może wskazywać, że to właśnie wy w dniu dzisiejszym powinniście wykazać się takimi cechami. Jeżeli chodzi o skorpiony, to tutaj karta pokazuje, że dziś macie szansę wejść w coś nowego. Drzwi stoją przed Wami otworem. Jest to bardzo dobry dzień na wchodzenie w różnego rodzaju nowe relacje, na zakładanie różnego rodzaju grup jakichś tematycznych. W każdym bądź razie, jeżeli od dawna mieliście ochotę zrobić coś całkowicie nowego, to dziś jest jak najlepszy dzień do takich rzeczy. Jeżeli chodzi o strzelce, tutaj natomiast karta 9 buław mówi o tym, że coś już nie chcecie kontynuować, już Wam się odechciewa, nie macie siły, żeby dalej iść w tym samym kierunku. Tak więc w dniu dzisiejszym nie warto rozpoczynać coś nowego, z tego względu, że prędzej czy później i tak nie będziecie chcieli tego kontynuować. Tak więc nie warto czy rozpoczynać jakiejś diety, bądź też zapisywać się na jakieś zajęcia sportowe. Jeżeli chodzi o koziorożce, no tutaj karta pokazuje, że dziś coś może Was przytłoczyć. Może być nadmiar czegoś, coś może być ponad Wasze siły, ponad Wasze możliwości. Uważajcie też na różnego rodzaju bóle kręgosłupa. Jeżeli chodzi o wodniki, no tutaj karta pokazuje jakieś kwestie powiązane z pieniędzmi, z dużymi pieniędzmi, z poważnymi inwestycjami. Jest to dobry dzień na to, żeby kupić sobie coś droższego, żeby otworzyć jakąś działalność gospodarczą, żeby wejść w spółkę. Śmiało też możecie kupić różnego rodzaju nieruchomości. Tutaj też karta może wskazywać, u mnie przynajmniej w takim życiu codziennym, na dzień wypłaty. Też jest to bardzo dobry dzień dla osób, które lubią sobie od czasu do czasu pograć w różnego rodzaju gry hazardowe. I jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, no to mamy kartę Giermka mieczy. Tak więc w dniu dzisiejszym uważajcie na plotki, na niesprawdzone informacje, na jakieś takie pogłoski. Uważajcie też na osoby, które będą chciały coś od Was wyciągnąć. Tak więc w dniu dzisiejszym też uważajcie na to, co Wy przekazujecie innym.
Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę udanego piątku i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!